Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w środę ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tej chwili są cztery stopnie, odczuwalne trzy. Chłodno, zachmurzenie sto procent, chociaż widać gdzieniegdzie obłoczki. Opadów nie przewiduje się, dobra jakość powietrza, pochmurno. O szesnastej najcieplej siedemnaście stopni. Póki co chmurki, tylko takie obłoczki na niebie, bardzo malownicze. No ale chłodek jest. No słoneczko już wyszło tak dawno, także troszeczkę przygrzewa. Ale jest przyjemnie, mimo wszystko, mimo tych sześciu stopni. Bardzo przyjemnie. Pozdrawiam Was ciepło. No a teraz są przygotowania do malowania drzwi na biało. Do łazienki i do, do toalety. Jaka to jest farba?
Biała spektrum.
A, satin jakaś. No i fajnie, wałeczki są. I rusza malowanie. Oprócz balkonu u mnie wymalowane sufity. Siostrzeniec wymalował mi sufity, odświeżył, także tutaj będą nowe sznurki do suszarki założone. Bo wszystko jest dobre, to szkoda rozmontowywać i na nowo wiercić. Także będzie w ten sposób. No i w kuchni sufity pięknie odświeżone. Sufit też odświeżony. Jeszcze w toalecie, ale już toalety nie, nie będę pokazywać. Ja już w zasadzie po remoncie, drzwi ładnie schną. Także wszystko już jest tak, jak powinno. Ja już w zasadzie po remoncie w mieszkaniu. Remont, no to było takie odnowienie. Najpierw był malowany balkon, później sufity, w poko- nie w pokojach, tylko w łazience i w toalecie i w kuchni. Najważniejsze to był w kuchni. No oczywiście dzisiaj były wymalowane drzwi do łazienki, do toalety i, i koniec odnawiania. A teraz po, po porządkach, bo to wiadomo, jak się w domu maluje, to robi się bałagan w całym mieszkaniu. A teraz mm, Pyszne boróweczki. A teraz sobie zaparzę herbatkę na taki relaks. Herbaciany ogród prosto z lasu. Herbapol. Herbaciany ogród, także herbatka zapowiada się pysznie. W takich saszetkach. No i niech mi się zaparzy. Dzisiaj malowanie, więc szybki obiad, gotowe pierożki ruskie. Błyskawicznie podgrzane i tak dzisiaj będzie, bo nie ma czasu.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.